Cześć, z tej strony Wygnaniec, to kolejny odcinek Minecraft, ale jaja! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić portal do piekła bez obsydianu. A więc musimy tutaj zrobić taką machinę, dziura i tam musi być wlana lawa. Tu musi być z drugiej strony tłok, który ma dźwignię. Jak naciśniemy, to on pociągnie tego kobla i się woda wyleje. Więc taki zbiornik na wodę też musicie zbudować. Więc pokażę, jak to działa. Nalewamy i leci obsydian. Zamykamy, żeby nie było wody, nie było mokro. I teraz mamy liścia i musimy go położyć na tym i podpalić. Jak on się spali, to tu pojawi się portal do Netheru. Patrzcie. Poczekajcie. O, spalił się. O! O! Portal! Portal do Netheru! O! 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 Nie chcę nas przenieść. Spróbujemy. Ale jaja!